Audio Jungle. Audio Jungle.
Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Zuzanna Długosz i dzisiaj witam wszystkich z Wierchomli. Dokładnie jesteśmy w Wierchomli Małej, jesteśmy na terenie stacji narciarskiej w Wierchomli. I może warto wiedzieć dla osób, które jeszcze nie wiedzą, gdzie dokładnie ta miejscowość się znajduje, dopowiedzieć, jak ją znaleźć. Otóż jesteśmy w, na terenie Sądecczyzny, jesteśmy na terenie polskich Karpat. Dokładnie jesteśmy w Beskidzie Sądeckim, w dolinie rzeki Wierchomlanki, która wpada do Popradu. Jesteśmy na terenie pasma Jaworzyny Krynickiej. Dzisiaj Wierchomla Mała i Wierchomla Wielka, przez którą przejeżdżałyśmy obie z Ulą, przywitała nas piękną, słoneczną pogodą, bo jeszcze trwają ferie. Bardzo dużo narciarzy postanowiło jeszcze te ostatnie promyki słońca zimowego i ostatnie pokrywy śnieżne wykorzystać na to, żeby móc pojeździć na nartach czy na snowboardzie. Ale stacja narciarska w Wierchomli i hotel w Wierchomli to nie tylko miejsca, gdzie fantastyczne zimą narciarze, w lecie turyści i wycieczkowicze korzystają z uroków Beskidu Sądeckiego. Dzisiaj widzimy się dlatego, że mm, Przestrzenne tkactwo Czarnych Górali, inicjatywa oddolna mieszkańców gminy Piwniczna postanowiła znaleźć partnera, jakim jest kompleks stacja narciarska i hotel w Wierchomli, do tego, żebyśmy wspólnie promowali umiejętność tkania rękawic furmańskich do tego poziomu, żeby wpisać ją na świat na światową, a najpierw na krajową listę niematerialnego dziedzictwa UNESCO. I Ula, czy mogłabyś mnie wspomóc? Co dalej?
Tradycja tkania rękawic furmańskich to jest rzeczywiście bardzo wiekowa tradycja, która była znana w całym paśmie Karpat, nie tylko tutaj znali to beskidzcy górale.
Ale również podhalańscy, również na Słowacji, w Czechach. Kiedyś rękawice, takie, które tutaj na przykład widzimy, tkali mężczyźni. One były bardzo użyteczne, ponieważ służyły do prac zimowych takich przy gospodarstwie. Zwane były rękawicami furmańskimi, co wyraźnie sugeruje, że miały właśnie takie przeznaczenie, że furmani, którzy pracowali w lesie, właśnie ich używali. One były ciepłe, były właśnie bardzo też trwałe, bo były z owczej wełny i to powodowało, że no, po prostu świetnie się sprawdzały. Tkali je głównie mężczyźni i właściwie z czasem, jak gospodarka tutaj górali zaczęła się zmieniać, przemieniać, to ta umiejętność zaczęła zanikać. Obecnie my tutaj w Piwnicznej jesteśmy jedynym regionem, w którym nadal są tkane rękawice furmańskie i w którym udało się to odtworzyć na taką skalę, że obecnie mamy dwudziestu przestrzennych tkaczy, którzy tkają zarówno rękawice, jak i również takie czapki na tego typu przestrzennych formach. No i udało się właśnie, żeby ta umiejętność tutaj przetrwała, żeby kolejne osoby, jednak głównie kobiety teraz zaczęły tkać. Jest to na tyle unikatowe, że postanowiliśmy wpisać tą umiejętność na krajową listę niematerialnego dziedzictwa właśnie kulturowego UNESCO. I teraz trwają przygotowania. Powstał szlak tkacki rękawic furmańskich w gminie Piwniczna. Odbywają się warsztaty zarówno dla instruktorów, jak i też dla tkaczy, którzy to robią po prostu dla siebie w domowym um, zaciszu. No i jest to niewątpliwie no, piękna tradycja, tak jak widać, niezwykle kolorowa, niezwykle różnorodna. Żadne rękawice nie są takie same, każde są inne, każdy tkacz tka inaczej, ale też no, każda para jest niepowtarzalna, bo właściwie zawsze staramy się, żeby, no, żeby ona była inna, żeby była ciekawa. To samo też z czapkami. Jedna z naszych koleżanek tka również pantofle. No i rzeczywiście tradycja ta pięknie się rozwija. Coraz więcej młodych ludzi już chce nosić te rękawice furmańskie. Przypomina sobie, że kiedyś ich dziadkowie, ich pradziadkowie takie rękawice robili, nosili. No i też jesteśmy tutaj nieprzypadkowo, ponieważ no, te rękawice są niezwykle ciepłe, więc jeśli jest mroźna zima, to dla zarówno narciarzy, jak i snowboardzistów są naprawdę idealne.
Warto również wspomnieć, że wszelkie inicjatywy podejmowane w celu wypromowania i wprowadzenia tej umiejętności tkania furma, rękawic furmańskich możemy znaleźć w czeluściach internetu. Jest zarówno strona internetowa, jak i profil facebookowy. Strona internetowa to po prostu rękawice furmańskie kropka p l i profil facebookowy Przestrzenne Tkactwo Czarnych Górali.
A ja jeszcze mogę dodać, że naszą akcję, właśnie naszą drogę rękawic furmańskich po U N E S C, do, po UNESCO wspierają znane osoby i między innymi na naszym profilu internetowym będziecie mogli Państwo zobaczyć wiele znanych z mediów, z różnych innych osiągnięć, również sportowych osób, które fotografują się w tych rękawicach, które noszą te rękawice i razem z nami wspierają tą drogę właśnie rękawic furmańskich po UNESCO. I mamy nadzieję, że jeśli spotkamy się w przyszłym roku tutaj w sezonie zimowym, to będzie już ten moment, że będziemy mogli powiedzieć, że nie staramy się o wpis właśnie na tą krajową listę niematerialnego dziedzictwa kulturowego, ale że jesteśmy już na tej liście i że ta umiejętność no, znalazła się, czyli jakby przetrwała nie tylko w umiejętności ludzkiej, ale również już w takiej pamięci, która kiedyś będzie pamięcią historyczną, no i będzie budować, tak naprawdę tworzyć kulturę naszego regionu na nowo.
Mhm. Mhm. Czyli zachęcamy wszystkich do śledzenia profilu, do polubienia tak, na, w czeluściach facebookowych naszego profilu, na, do zajrzenia na stronę internetową i mamy nadzieję do zobaczenia w gminie Piwniczna, również w Wierchomli. Do zobaczenia w Beskidzie Sądeckim.
Medialną.
Tak jak źródło Kryniczanki, tak moje serce bije dla Krynicy.